Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem SquerQ, a to jest kolejny materiał z cyklu Pierwsze minuty moje wrażenia. I dzisiaj mamy grę Raiderz. Jest to M- gra M M O osadzona w świecie fantasy, wydawana przez Gameforge, czyli twórców, czy wydawnictwo od Runes of Magic, także dobrze nam znane. Może nie tak chlubne to są dla niektórych, ale mniejsza o to. E, Całą rozgrywkę będziemy toczyć na planecie Velix, gdzie pojawiły się jakieś gigantyczne stwory i właśnie mamy je zabijać. To taki główny wątek, jeśli chodzi o to M M O. E, Może przejdźmy już do tworzenia postaci. Jak widać, mamy tylko jedną rasę, są to ludzie. Także jak na współczesne M M O jest to troszkę mało, moim zdaniem. Wpiszmy jakieś imię. Wybierzmy. Mało męski jest coś ten facet, no ale dobra. Przejdźmy dalej. Mamy cztery klasy postaci. Wydaje się, że jest to również mało, lecz yy, w tej właśnie produkcji zrezygnowano z takiego typowego podziału na klasy i w dalszym, w dalszej rozgrywce będziemy mogli po prostu uczyć się yy, skilli innej profesji, czyli na przykład weźmiemy Berserkera i będziemy mogli się uczyć skilli Sorcerera czy Klerika, co nam, co, co nam pozwoli na przykład stworzyć wojownika w ciężkiej, z dwumiecznym, z dwuręcznym mieczem, w ciężkiej zbroi, który do tego jeszcze może rzucać na przykład ognistymi kulami i mieć jakieś skille lecą, leczące od kleryka. Jest tych zdolności aż trzysta pięćdziesiąt dostępnych, co nam <laughs> naprawdę daje duże możliwości do stworzenia własnego buildu pod swój styl rozgrywki. Także do tych czterech klas postaci bym się nie czepiał. Raczej właśnie na rasach. Rasy mogą, mogą nikt by nie stał przeszkody, że mogło być ich pięć na przykład, czy sześć, jakieś orki, czy coś w tym stylu. No ale nic, przejdźmy dalej. Może zagramy jakimś magiem na początek. Kleryk, Berserker i Defender. Defender, no to wydaje mi się, że to będzie jakiś tank na początku, zanim wybierze, będziemy mieli możliwość tych właśnie innych skilli. Berserker jakiś wojownik, kleryk to jakaś postać pewnie debuffująca i lecząca i Sorcerer, czyli pewnie jakiś ofensywny mag. Także przejdźmy dalej. Może zmienimy mu tą twarz na jakąś bardziej poważną, mniej ciuchowatą. O, dobra. Chociaż to tak. Dobra, ten jest taki wpieniony.
Dobra, może być. O! Obleci. Lecimy dalej. Mm, fryz. O, nawet, nawet. Ktoś mi się, ktoś się czepiał w filmiku pod Alocem, że źle dobrałem fryz dla maga, ale myślę, że to nie ma jakiegoś większego znaczenia w, w, w krótkiej przygodzie. Dobra, to mi się najbardziej podoba. Kolor jakiś taki, ten czarny myślę będzie dobry. O, to jest kolor oczu. Dobra, to może być. Tatuaże. Czy, czy, czy rozmiar tatuaża? Myślę, że coś mu możemy takiego małego na czole walnąć. Mm, dobra, ten był nawet spoko. Kolor jakiś taki czarny. Rozmiar jak najmniejszy. I ubranko. E, ten wygląda jak Power Rangers, także... Ale to widzę, że nie mam wyboru. Myślę, że będzie tamten. No trudno. Taki bardziej opancerzony ten mag. Kolor, jaki by to pasował. Taki czerwony może jakiś, o. No dobra. Także mamy postać. Przechodzimy dalej. I wchodzimy do świata. I jesteśmy już. Co nam się rzuca w oczy? Dość kolorowa. Naprawdę grafika taka bajkowa. Muzyczka też dopasowana do grafiki. Jaki klimat. Naprawdę sielankowy, by się można powiedzieć. Trochę brac... Troszkę brakuje wygładzania krawędzi. Postać się wydaje taka troszkę chropowata, chociaż wszystkie opcje ustawiłem na maksa, tych wygładzania krawędzi nie mogłem znaleźć. Kolejny element, walka jest non-target właśnie, czyli nie musimy targetować celu, wystarczy, że w, w jego kierunku użyjemy skill.
Poruszamy się wsadem. W przypadku Warriora nawet nie było tego celowniczka. Po prostu tak jakby nie było ani kursora, ani celowniczka, nic nie było. Grałem wcześniej Warriorem. To może przejdźmy do interfejsu. E, tak jak w każdej grze jest jakiś czat, e, pasek skilli, mapka w rogu z zaznaczonymi jakimiś tam elementami, nazwa świata. E, mamy też okno swojej postaci ze statystykami, jakieś ubranko, ekwipunek, tu jakiś kostium pewnie takiej prezentacji w mieście. To nasza gildia, to jest frakcja nazwana, nauczone skille oraz emotki. Następnie mamy ekwipunek. Tu dodali na początek jakieś trzy typy broni do przetestowania, a reszta pusta. Kasa. Kolejny mamy dziennik, nie mamy jeszcze żadnej misji, także nie ma co tu zbytnio oglądać. Skille. Właśnie tak jak mówiłem, że są dostępne skille z każdej klasy. Na początek mamy możliwość właśnie nauczenia się tylko swoich. Musimy tutaj odblokować. Widzę Swords Required. Także jeszcze się w to nie zagłębiałem. Tak, moja praktycznie pierwsza styczność, także za dużo wam o tym nie powiem. Jakieś socjale, guild, przyjaciele, mapka, jak tam świat w ogóle, czy jest duży. Lokacja, świat. My znajdujemy się w Kargan's Camp, Broken Map. Także ciężko się tu widzę odnaleźć, ale świat... O, tu jesteśmy. No, świat wydaje się taki niezbyt spory, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Widzę, że już jest jakiś item shop, z czego słynie właśnie Gameforge. Tak jak w przypadku Runes of Magic, Pay for Win. Mam nadzieję, że tu będzie to troszkę bardziej zbalansowane. I system, czyli jakieś opcje ustawienia. Dobra, także zrobimy jakiś pierwszy quest, zabijemy jakiegoś moba. Spacją skaczemy, wsadem biegamy, e, rozmawiamy z postacią.
Can you help me, if you are free?
Quest details, find commander. Dobra.
Farewell.
Quest zaakceptowany. I mamy odnaleźć właśnie tego komandera. Klasyczny. Bum.
Complete. Klasyczna metoda rozwiązana, jeśli chodzi o questy, czyli branie questa od N P C i oddawanie questa u N P C lub innego N P C-ka. Nie tak jak w przypadku Guild Wars, gdzie mamy tak jakby tam te dynamiczne kill. O, mamy zabicie pięć, sześciu Lizardmenów. Oraz mamy dostarczyć wiadomość. Dwa questy następne wzięte. To są i Lizardmeny. I musiał się przemieścić. A widzę, że w biegu nie możemy użyć zdolności, tylko w miejscu. Ja już jestem troszkę przyzwyczajony do Guild Warsa, już chcę uniki robić. Zbieramy jakiś lód. I tu właśnie możemy... Akurat z tej broni nie możemy skorzystać, bo to nie jest dla naszej klasy. Z tego, co tu się orientowałem, można podnosić po prostu broń po zabitych przeciwnikach. I walczymy. O, widzę, że pasek na samym dole jest pasek levelu. I już prawie bijemy level. Może jakiś uda nam się roz-, przemycić jeszcze rozdzielanie punktów skilli. A, to jest jakiś N P C. No może i nie. Pomożemy komuś. Jeśli chodzi o grafikę, to po Guild Wars ciężko będzie mi się <laughs> do jakiejś gry M M O przyzwyczaić. Grafika w Guild Wars, jak wszyscy wiedzą, po prostu bije wszystkie do tej pory produkcje na głowę. No, jakiś nawet halloweenowy cukierek dostaliśmy. I możemy rozdzielić skilla. Nowy punkt. Double Blast. Frost. To jakieś ogniste. Tutaj widzę, mamy coś związane z lodem. Magic Master. Może na koniec, to może teraz po prostu dajmy sobie drugi skill.
Się rusza, no. Wow, to ona widzę na bliską odległość. Nie doczytałem. Długi rejus. Ile zabiliśmy? Cztery, jeszcze dwa. Tylko zabijemy już pro. Like a pro. Eee, trzeba by było pozbierać może. Także dość sielankowy jak na razie klimat. Ciekawe, jak są te walki właśnie przedstawione z tymi dużymi potworami. To mnie dość bardzo ciekawi w grupie. Czy to jako dungeon, czy jako jakieś po prostu na mapie swobodne. Wróćmy. Complete. Także kursor tylko nam się tutaj przydaje właśnie do... Czyli chyba będziemy musieli... Aha, czyli musimy do tego drugiego N P C iść. Kursor nam się przydaje właśnie do obsługi czata, czy, czy na przykład właśnie takich tych tracków od questów. Tym naprawdę dość kolorowy jest ten. Ciekawe, czy są jakieś lokacje takie mroczniejsze. Myślę, że gdzieś tam coś takiego spotkamy później. Control, kursor. Na razie ta gra jest w fazie otwartej bety, także ciekawe, czy coś jeszcze poprawią do finalnej wersji. Widzę, że spadki klatek na sekundę w takich większych miejscach są zauważalne, czyli mogliby to poprawić. Hmm, czemu tu się jakiś blok zrobił? Do kogo mamy dojść? Gdzieś tutaj. Mm, I complete.
Oh, even better than I expected.
Accept. Kolejny quest, complete.
Eye for an eye, tooth for tooth.
I dwa i pół levela.
Great timing.
Find, get, craft.
Goodbye.
O, widzę, że mamy jakiś quest, w którym przemycimy troszkę motywu krawcenia przedmiotów. Eliminate. Tutaj mamy kogoś zabić, to weźmy ten quest. Teraz kogoś mamy znaleźć. Mm-hmm, mm-hmm.
Tu jest
Wait, wait a second.
Eliminate kraby do zabicia.
Farewell. Ah, hello.
I want to craft weapon.
What do you want?
Potrzebujemy jeden copper ore. Mons z, z dropu.
Goodbye.
Czyli musimy iść wydropić z mobów, które są na tej plaży. Czyli widzę, ten system craft jakiś bardzo skomplikowany nie jest. Recepty gotowe. No chyba, że może można odkrywać. Tak to jest, jak się testuje grę. Ale tak to w cyklu pierwsze minuty inaczej być nie może. No, stój w miejscu, krabie. Spróbuję skończyć ten quest z craftem. Może nam się uda. I pięknie wydropił. Biegniemy z powrotem crafcić. Hmm, widzę w lewym górnym rogu mamy nasz nick, paski z życiem, maną i pewnie coś w rodzaju C P, czyli takimi punktami w P V P. Również nie wiem jeszcze, jak tu P V P wygląda, czy to można z ludźmi się bić normalnie, czy raczej trzeba o pozwolenie jak w WoWie.
Hmm.
I jest craft item. Jest. I nam się udało skrafcić pierwszy mieczyk. Zostaliśmy nagrodzeni piękną animacją. Good for you. Dobra. I mamy zanieść ten miecz. A, widzę, blok mamy pewien. Blacksmith. Aha.
What's on your mind?
I want to clip in progress.
So long.
A, czyli żeby dostać tą receptę, po prostu musimy skończyć dla niego questa, eliminując te kraby. Piękne, nadmorskie kraby. Zium. Wolny ten cast.
Nic nie wylucił? Nie. O. Bęc, bęc. Jakaś animacja tych skilli jest taka średniawa. E, chociaż w sumie nie jest źle. Daje radę. Gra będzie oczywiście darmowa, oparta na mikropłatnościach. I właśnie jedyne obawy, że się przerodzi w pay to win, ale może nie będzie tak źle. Także jako odskocznia od Guild Warsa można pograć śmiało. I quest complete. Biegniemy. Premiera zaplanowana jest na trzydziestego listopada, także został jeszcze miesiąc do premiery. I najprawdopodobniej w najbliższym czasie będzie również polska wersja, tak jak w przypadku, już polska strona jest, polski Facebook jest, jak w przypadku Runes of Magic
How was it?
powinno to być.
See you next time. Hmm.
I gdzie jest ta recepta? O, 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 jest tutaj Pirate Sword. Dobra. I oddamy tego questa i myślę, że na tym zakończymy ten odcinek pierwszych wrażeń.
Oh, you actually managed it.
Pierwsze minuty moje wrażenia, dokładnie seria się nazywa. No i weźmiemy kolejny quest, dobra.
Prepare yourself for the legend of Red.
Także ja na pewno jeszcze sobie troszkę pobiegam po tym świecie. Dość kolorowy, dość przyjemnie jak na razie się gra. I takie kolejne M M O klasyczne, można powiedzieć, bo po rewolucji, jaką wniósł Guild Wars dwa, myślę, że to można nazwać klasycznym M M O. Także tyle w temacie Raiderz. Dzięki za obejrzenie filmiku i zapraszam do kolejnych materiałów. A jeżeli będzie zainteresowanie tym filmikiem oraz tym materiałem oraz grą Raiderz, to może nagram jeszcze kolejne materiały przedstawiające inne klasy postaci i jak w jakichś dalszych, e, po prostu postępach na dalszych lokacjach w tej grze Raiderz. Także to by było wszystko. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.